Dzień dobry, dzień dobry, piąteczek, godzina ósma zero pięć. No i tak jak już wczoraj mówiłem, Primki na myjkę. Ogólnie wjechałem tam o siódmej trzydzieści, ale szanter się tak pitolił z wstawieniem jednej naczepy, że prawie piętnastkę wykręciłem. Jakbym pauzę kręcił. No ale nic, jedziemy, mamy trzydzieści siedem kilometrów do myjni. No i tak trzy razy. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Mam nadzieję, że bezproblemowo. No tak to co, osiemnaście stopni. Na razie niebo czyste. Czyli może nie będzie padać, ale może być patelnia. Taka prognoza pogody dla Bayernu. No, dla Graben. O, tak można powiedzieć. Nic, dość tego pierdolenia. Bierzemy się za robotę. No jedźmy. Robimy swoje, potem kruciaczek, jeżeli oczywiście go nie anulują. No i raczej będzie już pauza weekendowa, bo jutro jest zakaz i w niedzielę jest zakaz. Przyszły wakacje, to i przyszły zakaz. Także lecimy. Dobra, moi drodzy Państwo, ja jestem już wpięty w swoją naczepę. Właśnie będę wyjeżdżał z tego przybytku. Primki pomyte. Ja wczepiony w swoją naczepę. I lecimy na załadunek. Mamy osiemdziesiąt kilometrów na załadunek. osiemdziesiąt dwa dokładnie. To coś tutaj mi nawigacja wyświrowała. Ale zaraz zobaczymy, co tutaj, co tutaj i jak. O Jezus, Jezus. Amazon i te jego pierdzielone, ech, pierdzielone hopki. Nie wiem, dlaczego pokazuje mi na piętnastą pięćdziesiąt, że ja osiemdziesiąt kilometrów będę jechał. Kurde, godzinę dwadzieścia, godzinę piętnaście. No ale nic, jedziemy na piętnastą, tam powinniśmy być, oczywiście nie będziemy. Ale się po prostu troszeczkę za-
Teraz skręć w prawo, a następnie na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Dobrze, zjadę. No jedź, pataszonie, no. O Jezus, nic. Lecimy z tym tematem. Zobaczymy, czy załadują. Aż się, kurde, spociłem. Zobaczymy, czy załadują, czy nie.
No i dobra, jest szesnasta. Ja jestem na miejscu, zameldowany. Już nawet pod rampą. No i co, załadujemy. Lecimy do Amazona. W okolice Stuttgartu. No i na jutro chcę jakiegoś kruciaka dać, tylko nie wiem, jak to tam wygląda jeszcze. Muszę zobaczyć z zakazami, które drogi są w to wplątane. No ale co? Z jedną ręką teraz odkręcić, sypić. Ciepło się zrobiło, ja gdzieś przesrałem swoją kamizelkę odblaskową. Mam tylko kurtkę, ten pol, tą polarową. To nie jest za kolorowo. Ale nic. Czekamy, aż załadują i lecimy. Zobaczymy im to za-, ile im to zajmie. No i dobra, jest szesnasta trzydzieści dwa. trzydzieści osiem minut z papierami. Oczywiście jeszcze by trzeba było i wypadałoby je podpisać. Także podpisujemy papiery. No i co, dwadzieścia sześć palet. sto pięćdziesiąt cztery kartony. Tona trzysta trzydzieści trzy. Także jest lekko. A wieziemy ogólnie, tak mi się wydaje, że to są y, foteliki dziecięce. Y, a dlaczego mi się tak wydaje? Bo to jest firma Britax, a z firmy Britax ja mam po prostu dla mojej małej fotelik samochodowy. Także myślę, że się nie pomylę, stwierdzając to, ten fakt. Także tu podpisane.
Tu podpisane. Jeszcze pieczątki poprzebijać. Oczywiście, żeby wszystko się zgadzało jak należy. Jedziemy do Pforzheim. No dobra, tutaj coś co przebijmy. I oczywiście brak wymiany palet. Też trzeba przebić. A niestety z tym Amazonem, na którego jedziemy, mam nie to, że złe wspomnienia czy coś, ale po prostu... Aha, dobra, nieważne. Ale po prostu pamiętam, że tam nie dość, że odwaliłem sporo czasu, to jeszcze się zakręcili i mi palety wrzucili z powrotem puste, a nie mieli. Także nic, wyjeżdżamy.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time.
No i dobra, jest cztery minuty po dziewiętnastej. Ja dojeżdżam właśnie do rozładunku. Oczywiście spóźniony. Awizacja była na dziewiętnastą, no niestety przytrzymały mnie korki. To takie korki, że czterdzieści minut zapasu, które miałem, no poszły się walić. Krótko mówiąc. Także nic, wjeżdżamy. Wjeżdżamy, to wjeżdżamy. Wjeżdżamy i zobaczymy, jak to im pójdzie wszystko. Miejmy nadzieję, że pójdzie szybko i sprawnie. Tu nie widzę w ogóle miejsca, żeby się zatrzymać. To mnie troszeczkę, o Jezus, boli.
No nic, zobaczymy najwyżej tutaj się w prawo walnę jako pierwszy, jak tam nic nie będzie miejsca. No jest tu miejsce, ale się nie wyłamie. Dobra. No się niestety nie wyłamie. Dobra, cofnę sobie i wpakuję się w to pierwsze miejsce. No bo tu się nie złamie akurat tak jak należy, żeby nie przyhaczyć gościa. Jest to za mało miejsca na wymanewrowanie, już to po prostu widzę. A, kurde, może. Nie, nie wpakuję się, nie ma szans. Dobra, wpakujemy się tutaj. Tutaj się powinienem śmiało wpakować. Zaraz zobaczymy, ale nie będzie chyba problemu. Nie, no, dupka mi ładnie zajdzie. Naczepa się zmieści. Tak, zmieści się, dobra. Spoko, spoko to wyszło. No dobra, zostajemy tutaj na razie. Idziemy się meldować. No i co? Ja już zameldowany. Mimo tego, że na dziewiętnastą byłem pięć po. Pagierek. I czekamy. Tutaj chłopaki już mówili, że na rozładunek czekają dwie godziny. Że super. No zobaczymy, jak to wszystko się będzie kreować. Także czekamy. No nic, trochę im się zeszło, bo godzina czterdzieści, ale wjeżdżamy pod rampę. Także mam cichą nadzieję, że dwadzieścia sześć palet zrzucą dosyć szybko. Akurat nagrywam was z ręki, bo sobie <clears throat> obróciłem uchwyt. Nie mam jak was teraz złapać. Także ja podjeżdżam pod rampę. No i widzimy się później. No i dobra, mamy dwudziestą pierwszą czterdzieści dwie. Co zatem idzie? Mamy godzinę na znalezienie jakiegokolwiek miejsca parkingowego na pauzę. Godzina im się zeszła, równa. Także nie jest źle. No my co, wyjeżdżamy stąd. No i to, co jest najtrudniejsze w Pforzheim. Szukamy jakiegoś miejsca, jakiejś zatoczki na parking. To ja nie liczę o tej godzinie. No ale szukamy już czegokolwiek.
No nic. Widzimy się już, jak coś znajdę. No, powiem tak. Fartownie w chuj. Udało mi się znaleźć miejsce. Czekaj, miejsca... Miejsce zakończenia Niemcy. dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Wyjechałem z Amazona. Skręciłem w prawo. Od razu miejsce. Ktoś musiał chyba wyjechać szybko. Raczej szybko mówię. Wcześniej wyjechać po prostu. dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt kilometrów wam nie powiem, bo akurat mi się zapomniało wyzerować. Muszę sobie podliczyć. Ale co? Pauza. Nic innego więcej do roboty w tym momencie nie mam. Pauza do dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt, dwudziesta druga, do siódmej rano. Minimum. Do siódmej rano. A co będzie dalej, to zobaczymy. Na razie taki jest plan. Także nic. Dobranoc. Dzień dobry. Sobota. Mamy dzisiaj taki dosyć luźny, luźny dzionek. Fakt faktem jest godzina czternasta dwadzieścia. Ja w sumie tacho dzisiaj rozpocząłem już o godzinie za pięć jedenasta. No i ogólnie była robota. Mieliśmy tutaj z tego Amazona, co wczoraj, yy, co wczoraj rozładowywaliśmy, mieliśmy załadować. Tam taki kruciaczek na dzisiaj osiemdziesiąt pięć kilometrów. No ale yy, tutaj Amazon miał jakieś problemy, jakieś błędy, coś tego. No i żeśmy tego nie załadowali. Koniec końców. No i jak żeśmy tego nie załadowali, jeszcze coś tam kombinowaliśmy do tego. Czekajcie, muszę sobie tylko zapiąć. Coś tam jeszcze kombinowaliśmy. No i w sumie czekajcie, to was co tylko przerzucę. No i nic nie było. No i teraz aktualnie dostaliśmy robotkę do D B W sześć, coś takiego, jeszcze zaraz wam powiem, na relayu zobaczę. Na godzinę siedemnastą trzydzieści mamy załadunek i do zrobienia trzysta pięćdziesiąt kilometrów do... Ładujemy w Sindelfingen, a do Gattendorfu mamy zrzutkę. Dopiero na poniedziałek, na drugą rano.
No więc jedziemy. Musimy troszeczkę nadłożyć drogi. Normalnie stąd do tego Amazona jest trzydzieści kilometrów, a że jest sobota i wakacje, no to niestety, ale są zakazy wakacyjne na poszczególnych autostradach. No i trzeba A osiem wziąć i ominąć. Że nic. Tam jest różnica, trzydzieści kilometrów chyba jest normalnie stąd, a czterdzieści siedem zrobimy. Także co? Ja się biorę za robotę. Rozpoczynam robotę. No i jedziemy. Jedziemy się załadować. No i dobra, jest piętnasta dwadzieścia. Ja jestem już na Amazonie. Wszystkie rampy akurat zajęte, więc czekam. Kazało mi się postawić w poprzek i po prostu czekać. Yy, równolegle do ramp oczywiście, nie w poprzek, co ja pieprzę. <clears throat> Także czekamy. No i zobaczymy, no jesteśmy praktycznie dwie godziny przed czasem, więc no mogą nas nawet trzymać do tej siedemnastej. No ale zobaczymy. Na razie czekamy. No i dobra, moi drodzy, jest osiemnasta pięćdziesiąt trzy. A co za tym idzie? Ponad dwie godziny czekałem na załadunek. Ale to nic, bo to dobrze się w sumie składa. Z tego względu, że o godzinie dwudziestej kończy się zakaz, y, weekendowy, w sensie sobotni, wakacyjny, nie weekendowy, przepraszam. Yy, I będziemy mogli normalnie sobie polecieć autostradkami tak jak trzeba. Szóstka jest zakaz i akurat do szóstki mam jakieś sześćdziesiąt siedem kilometrów landami, więc to akurat wychodzi tak godzinka. Więc idealnie do tej, yy, szóstki dojedziemy, no, na dwudziestą, chwilę przed dwudziestą. Także ja podbijam papiery i lecę. Mamy ogólnie dziewięćdziesiąt dziewięć wózków. Więc nie wiem dlaczego mam wyczu-, przeczucie, wyczucie, przecze-, przeczucie, że w poniedziałek o pół, przepraszam, o północy, jak będziemy to zrzucać, no to będzie przesrane. Dlaczego przesrane? No bo zawsze się z tym schodzi. Eee, czekajcie, jest sobota, załadunek. Muszę sobie uzupełnić Uzupełnić sobie papiery w ogóle, kalendarz, ale to sobie zrobimy później na luzie. Nic. Lecimy. No i dobra, moi drodzy. Jest dwudziesta trzecia czterdzieści dwie. Idealnie w czasie jazdy zmieszczony, w czasie pracy zmieszczony. No i ja właśnie dojeżdżam do Amazona. Stajemy sobie na parkingu i zaczynamy weekend, proszę Państwa, weekend. dwudziestka czwórka się wykręci. Na północ mamy być na Amazonie, więc idealnie się zmieścimy, żeby wykręcić dwadzieścia cztery, no i oczywiście, żeby zdążyć na czas. O Jezus. Powiem, trochę zmęczony jestem, ale i tak spać nie idziemy. Muszę wam odcinki poskładać, a trochę ich jest do złożenia. Ale się chciało influencerki, no to zaraz trzeba robić. Dobra, znajdźmy sobie jakieś miejsce tutaj dogodne. W ogóle jakieś było. Fajnie by było. Tu się zmieścimy? Tu się nie zmieścimy. Kurde, stanęli troszeczkę jak takie, nie powiem co, nie co niektórzy. No dobra. Jedziemy dalej. Nie powinno być problemu tutaj z miejscem. Jest miejsce. Się tylko obrócimy. I będzie picobello. Nie będzie problemu. A jeszcze sobie pojedźmy tutaj, zobaczmy. Może to było tak spokojniej trochę. Ewentualnie przyjadę tutaj. O Boże święty. No jest tak, tak to jest z miejscem o godzinie za piętnaście dwunasta wieczorem. Tu są miejsca. No i picobello, kurde.
Jest miejsce, jest miejsce. Tylko chciałbym się obrócić jeszcze i byłoby w ogóle super. Fajnie. A może dobra, już się nie będę obracał. Dobra. Stajemy tutaj. Kurde, dobra, obrócimy się, żeby już jutro... Wiem, że kombinuję jak zwykle. U mnie kombinowanie to jest na porządku dziennym. Ale nie będę chciał, nie będzie mi się chciało jutro obracać. Ja uwielbiam te moje lampy. To muszę kupić nowe. A dlaczego kupić nowe? Bo się poprzepalały. Troszeczkę. Co niektóre już tak trochę nic w nich nie widać. Ale nic, dobra. Muszę zobaczyć, ile lamp muszę kupić i chyba od razu zamówienie zrobię, bo i tak dzisiaj zamówienie robię, to się pozmienia, nie? Dobra, stańmy sobie tutaj. I mamy miejsce. Ciche i spokojne. Fajnie by było, jakby jutro było ładna pogoda. Fajnie by było, jakby jutro było. Fajnie by było, jakby jutro była ładna pogoda. Bym sobie troszeczkę taki gospodarczy dzień zrobił. No, przy aucie poczyścił, posprzątał trochę. Może odcinek z tego skręcił. <laughs> Do wszystkiego kręcę odcinek. Nic, dwudziesta trzecia czterdzieści siedem. czterysta dwadzieścia dwa kilometry zrobione. Także, yy, że tak powiem, dnióweczka ładna. Yy, nie rozpoczęcia, tylko zakończenia. Panie, co ty teraz? Koniec tej jazdy. Jeszcze sobie weźmie. U. I tak świecą mi właśnie burdele teraz po zmianie żarówek. Właśnie. Nie pokazałem wam na tym dniu gospodarczym, jak świecą. No to macie teraz. dwudziesta trzecia czterdzieści siedem i czterysta dwadzieścia dwa kilometry. I tyle.
Także, że ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subiku, łapce w górze i komentarzu. Pamiętajcie o moich social mediach, linki do nich macie w opisie filmu. W opisie filmu również macie link do Instagrama Dominika, gdzie na kod Konrad T W dziesięć jesteście w stanie zakupić mazaki do opon, a z tym kodem dziesięć procent rabatu na całe zamówienie. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, strzałeczka, cześć!